Znów nadchodzi wieczór. Niech będzie udany. Ciekawe, czy masz już na niego jakieś fajne plany. Spędź go miło i ekscytująco. Czego ci teraz życzę na gorąco. Niech coś ciekawego się dzisiaj wydarzy. Może coś, o czym od dawna marzysz. Może czas się odważyć zrobić coś innego. Coś całkiem nietypowego, niespodziewanego. Wziąć życie w swoje ręce i coś zmienić, tak aby wkrótce je bardziej docenić. Znaleźć kurs online i nauczyć się czegoś ciekawego, choćby ściegu na drutach, lewego i prawego. Albo o tym, jak kręcić filmy na YouTube'a. I mieć przy tym całkiem spory ubaw. Bo żyjemy w czasach, gdy możliwości jest wiele. Więc korzystajmy z nich w każdym wieku, śmielej. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć coś nowego. Najlepiej to zrobić wieczoru dzisiejszego. Zasubskrybuj mój kanał.